Witam w nowej serii na kanale, która się nazywa Gotuj z Crindżem. Wybierzemy sobie dzisiaj przypadkowo, będą to dwa shortsy na YouTubie, które sobie spróbujemy odtworzyć i zobaczymy, jak będą smakować. I na pierwszy rzut poleci pani Ewa Szczęsna z jej przepisem, bądź nie jej przepisem na dorayaki. Także no nic, zabieramy się do dzieła. No i tak, jeżeli chodzi o sam przepis.
Dorayaki z nutellą. Ileż ich się najadł Doraemon i wcale mu się nie dziwię.
O, ileż.
Jajka.
Dobra, dwa jajka. Dwa jajka, dwa jajka, dwa jajka. Zacznijmy od tego, że dwa jajka, tylko muszę mieć jakąś siatkę na brudy, ale nie wiem skąd. Całe białko mi poleciało z tyłu, całe się ubrudzi, to tragedia. Jestem szczęśliwy, że wzięliśmy taki prosty przepis, bo przynajmniej na początku zobaczymy, jak się taki format nagrywa, bo szczerze mówiąc, nie wiem, zobaczymy, jak się nagrywa. Dobra, co my tam mamy? Dwa jajka i poza jajkami jest co, pani Ewo?
Cukier i mleko.
Kolejnych było 40 ml mleka. Muszę sobie przełączyć to na wadze. Jest. Dobra, dwa jajka, 40 ml mleka. Całkiem niedużo tego mleka. Będzie 41. Zobaczmy sobie dalej. Tam było 40 gram cukru. No 40 gram cukru to jest według mnie bardzo dużo, więc ja proponuję, żeby trochę to zmniejszyć, bo jak tam idzie Nutella, to bez przesady zrobimy 30 gram cukru. Chociaż pani mówiła, że może to być też miód, może to być syrop klonowy, ale polećmy już takim zwykłym cukrem. No 30 będzie chyba zupełnie wystarczyła. No ale nikt nie mówił, że będzie dziś dietetycznie ani pysznie, ani... <laughs> Nikt nie mówił, że będzie dietetycznie i zdrowo, tak? Okej, muszę to rozbić teraz. Ja do rozbijania nie mam takiej fajnej szpatuły jak pani, ale ja mam taką szpatułę. Ona też jest całkiem dobra, pod warunkiem jak się to rozbije. No ona sobie przycięła to ładnie, no my tego nie możemy zrobić. Jakie w ogóle gęste żółtko się tu trafiło, to hit. Dobra, będzie. Będzie, zobaczmy co dalej.
Dobrze rozbijamy. Do mąki dajemy proszek i przesiewamy.
Do mąki dajemy proszek. 120 gram mąki. Mam nadzieję, że starczy mi tej mąki, ale chyba tak. Na styk. Dobra jest i proszek do pieczenia. Proszek do pieczenia jest tutaj, cyk. Gdzieś mam jakiś napoczęty to proszek do pieczenia. Jest proszek do pieczenia. 5 gram. 5 gram to będzie łyżeczka. No. To jest to, o co chodzi. Dobra, lecimy dalej. To już mamy chyba wszystko prawie poza szczyptą soli. No i przejdziemy do smażenia tego. Ty no, szczerze mówiąc, to ona miała 1000 razy mniej gęste to ciasto niż ja. Zrobię tak jak ona. Przecież to się ledwo rusza. No nie, to jest dramat. Przecież u niej to jest takie ładne, wiesz, lejące się, a u mnie to jest jakieś gęste tak, że dramat.
Cukier i mleko.
O, od razu lepiej. To jednak proporcja ona miała szczapy, nie? Bo to... Zobaczymy, no ona ma dużo bardziej lejące się to ciasto. My mamy na razie taką gęstą pulpę. Niby spoko do ukształtowania. No dobra, to już będzie coś lepszego. Szczypta soli. Dobra, trzeba dodawać mleka, bo ten przepis jest zupełnie z czapy. Ta ilość, co tam podała pani Ewa, to jest zupełnie niewystarczająca do uzyskania takiej konsystencji, żeby to się fajnie rozpłynęło w miarę na patelni, ale pozostało gęste. Tak samo ilość cukru pierwotnie w tym przepisie 40 gramów, to jest przecież mega dużo. Dobra, chyba mamy to. No moim zdaniem to powinna być taka konsystencja i to będzie chyba spoko. No chyba, nie? Zobaczymy. Dobra, zobaczmy sobie, bo patelnia jest już nagrzana tak dość mocno, ale znowuż pani Ewa nigdzie nie precyzuje, jak bardzo ma być nagrzana patelnia. Czy to ma być super gorąca, czy ma być średnio ciepła, czy ma się powoli to robić, czy w sekundę. Zobaczymy w ogóle, jak jedna chochelka powierzchniowo wyjdzie. No, wydaje się spoko. Dobra, czyli jedna taka niepełna chochelka i teraz zgodnie z tym, co pani mówiła, czekamy na pojawienie się pęcherzyków. Dobra, jak już mamy takie kratery, to pani mówi, żeby to przewrócić. Więc zróbmy sobie to. No, wygląda sztos. Jak to wygląda z tej drugiej? Kurde! No. Nie, no chyba okej. W sumie tak, pani nigdy nie pokazała od spodu, jak jej wyszło, nie? A prawdopodobnie wyszło tak samo nieładnie jak mi. Dobra, lecimy z drugim. Raczej nikt się nie zatruje, to chwilę tam postało na tej patelni, to... Aczkolwiek niewiele tego wyjdzie, to ja faktycznie mniejsze będę robił troszkę. Chociaż zawsze się mówi, że pierwszy naleśnik się nie udaje, a ja bym powiedział, że mi się wybitnie udał ten pancake, ale to też pancake jest, nie? Nie wierzę, że to będzie niesmaczne. Wierzę, że tylko ja pomogłem temu daniu, dając mniej cukru. Bo no faktycznie to jest bomba kaloryczna, no szkurka wodna. Dobra, Master Flipper, to wygląda dobrze i lecimy z ostatnią, czwartą. Mamy już ostatniego. Troszkę mi się przypalił. No i co? Z tej porcji, co pani wysłała, wyszły mi 4 duże.
Placuszka smarujemy obficie nutellą.
Wow, przykrywamy obficie nutellą. No nie, no tak z rozsądkiem nutellą, bo bez przesady, żeby umrzeć na cukrzycę. Znaczy, jeśli ktoś lubi dużo nutelli, no to jak najbardziej, ale też no bez przesady. To ma smakować, a nie samą nutellą, tylko być takim o. O, voilà. I to jest teraz gotowe dorayaki. Ja też sobie wycisnę tu czekoladę, tak żeby wyglądało... O. Dobra, no, <laughs> spróbujmy sobie, zobaczmy, jak to smakuje. O, wypłynęła Nutella.
Wow. No wygląda fajnie, no jest to pewnie fajna przekąska. <laughs> Teraz już wiecie, czemu ten kanał nazywa się Gotuj z Crindżem. Generalnie, jeżeli coś jest z nutellą... Kurka, ładna kapie mi Nutella. Jeżeli coś ma nutellę, no to wiadomo, że to będzie smaczne. Nawet jakby to był sam chleb, no to chleb z nutellą, kanapki z nutellą, no kto nie jadł takich rzeczy, no każdy to jadł. Więc jak najbardziej jest to ok. Mówię, jeżeli będziecie śledzić dokładnie ten przepis, który podała pani Ewa, być może samo to ciasto wyjdzie wam bardzo gęste, będzie bardzo ciężko się rozlewało, będzie wam ciężko uzyskać taki fajny rozpływ. No trzeba sobie pokombinować, nie można wierzyć tak bardzo na słowo. Dobra, dojadam i robimy zaraz fit danie. Fit danie od jakiegoś chłopa, tylko ten chłop jest z zagranicy, więc nie pamiętam, jak się nazywa. Nazywa się Matt Boxall. I tak jak mówiłem, drugi przepis będzie od użytkownika Matt Boxall i to jest dietetyczne tiramisu. Dietetyczne, bo pan zarzeka się na swoich filmikach, że jak wykupimy jego plan i będziemy się trzymać jego diety, to będziemy szczęśliwi i w ogóle będziemy chudzi. Może i tak jest. W każdym razie, tu mam rozpuszczoną już rozpuszczalną kawę, ale pierwsze co robi pan Matt, to jest właśnie zanurzenie po prostu, Jezu, biszkoptów w kawie, tak? W ogóle nie wspominał ten chłop o tym, żeby te biszkopty jakoś, znaczy żeby kawę posłodzić czy coś, więc ja nie będę miał słodzonej kawy, tylko będę miał taką zwykłą. Nie przewidziałem tego, że te biszkopty będą zajmować prawie całe dno naczynia, ale też dramatycznie szybko piją kawę. Ja nie wiedziałem, że to tak szybko się nawilża, bo nigdy nie robiłem tiramisu. W ogóle przez większą część życia nie lubiłem tiramisu, no ale ostatnio się to zmieniło. Ostatnio polubiłem tiramisu, bo spróbowałem dobrego tiramisu i na przykład dobre tiramisu możecie zjeść w Matsie. W Matsie... Ale nikt nie pisał w komentarzu, żebym odwiedził ponownie Matsa, więc nie odwiedziłem ponownie Matsa, ale byłem tam prywatnie i mają bardzo dobre tiramisu, tylko że kosztuje już bardzo dużo i po prostu jest w tych właśnie słoiczkach, więc jeden taki słoiczek kosztuje 30 coś złotych, czy tam około 30 złotych, no przegięcie. Zobaczymy, jak wyjdzie to tiramisu dietetyczne. Mamy zanurzonego biszkopta, potem wiem, że jeszcze druga warstwa będzie biszkoptów, ale to, co nas interesuje teraz, to jest to krem. Jeśli można w ogóle to nazwać kremem, bo to jest po prostu jogurt typu greckiego. On mówi, że 200 gram, ja mam 150, czyli tak, zamiast 200 gram ja wrzucam 150, bo tylko tyle mam. Więc jakoś sobie po prostu resztę składników do tego dostosujemy, że no wszystkiego będzie 3/4. W każdym razie tak, mamy to, teraz 3/4 łyżki miodu. Ja używam miodu akacjowego.
Naturalnego, prawdziwego. Trochę się zaczął krystalizować, ale miód akacjowy ma to do siebie, że przez długi czas jest płynny i ten tak samo jest super płynny. Więc to już na pewno sprawi, że ten jogurt będzie trochę słodki. No pyszny. Akacjowy w ogóle ma taki ciekawy posmak. Jak jesteście w stanie go dostać gdzieś naturalne z pasieki, to sobie spróbujcie, bo na pewno nie każdemu przypadnie do gustu miód akacjowy. Ja akurat lubię. No i co? Tam mówił Matt, że trzeba dodać troszeczkę wanilii, w sensie ekstraktu. Ja mam też wanilię. No i lecimy, dodajmy troszkę tego. Nie jakoś bardzo dużo. No jest to takie fajne w sumie ten ekstrakt waniliowy. Na pewno lepszy niż te małe buteleczki, takie bardzo tanie, które no są, zajeżdżają chemią, nie? No i dobra, teraz mieszamy to do połączenia się składników. Teoretycznie można by spróbować sobie tej masy, no i sobie ją dosłodzić miodem, no ale zróbmy tak, jak to mówi pan Mac, żeby było dietetycznie. No zwłaszcza potem dorayaki. To dorayaki było naprawdę potężnie słodkie. No i kalorycznie przypuszczam, że też tam nieciekawie jest. Dobra, lecimy z pierwszą warstwą jogurtu. Fajna konsystencja, wygląda ładnie. Tylko boję się, że mam trochę mało tego, ale może tragedii nie będzie. A może będzie. No wygląda to na razie tak. W ogóle przykrył się całkowicie nasz biszkopcik. Teoretycznie można było połamać jeszcze kolejnego na 4 części, ale w sumie nie sądziłem, że tak one bardzo mocno chłoną kawę. A chłoną kawę wybitnie dobrze, co zresztą widać. Widać, jak się zmniejsza po prostu w talerzyku ten obszar kawowy. Dobra, mamy drugiego biszkopcika, teraz tu biszkopcik. I nie ukrywam, mam nadzieję, że będzie to po prostu dobre. No, wypił całą kawę. Hit, nie sądziłem, że to tak pije kawę. No, ale to wynika z mojej ignorancji, że nigdy nie robiłem tiramisu, ale jak mówię, tiramisu i kopiko to były koszmary mojego dzieciństwa. Po prostu koszmary. No i co? Teraz zostało nam tylko uzupełnić to jogurtem greckim. Ze względu na to, że mam trochę nie dużo tego jogurtu, to sobie rzucimy tu po łyżce, tu po łyżce, tak żeby to jakoś tam przykryć. Teraz obserwując to, co pan zrobił Matt, to pan Matt jak sobie sypał tym kakao, no zresztą zaraz zobaczycie sobie sami, bo się pojawi. Obsypał wszystko naokoło szklanki, dlatego ja przygotowany, żeby nie robić bajzlu, mam kawałek papieru. No i dobra, to sobie szybko posypiemy troszkę tego tym kakałem. Tym kakao. Kakao się nie odmienia, chyba. Wow! Na tym się kończy moje nierobienie bajzlu. Nie no, fajnie to wygląda. Znaczy wygląda spoko, tylko nie sądziłem, że mi się to, że tak mało miejsca zajmie w tych, że tak powiem, słoiczkach. Bo jakbym wiedział, że tak mało miejsca zajmie, to bym w jednym słoiczku po prostu zrobił takiego mega jednego tiramisu, a tak to są dwa takie pyci pyci. Pozostaje mi tylko spróbować tego, co zrobił Matt. No, ej, wygląda naprawdę fajnie. Wygląda w sumie zacnie.
Jest fatalny. Jest fatalny. No niestety krem, który jest w tiramisu, jest pyszny, jest doskonały. Tutaj nie da się ukryć tej kwaskowatości jogurtu greckiego. Nasączone biszkopty bez cukru są po prostu bardzo gorzkie, albo ja zrobiłem zbyt, zbyt intensywną kawę. Jest to fatalne. Fajnie się nasączyły te biszkopty. Fajnie są mięciutkie. Jest naprawdę spoko się to nabiera. Spoko to wygląda. Wszystko spoko poza smakiem. No smakuje to do dupy. Zjem jeszcze łyżkę, <laughs> ale nie mam ochoty. <laughs> Fatalne. W każdym razie, jeżeli nowy format Wam się podobał, to dajcie znać w komentarzu, bo nie wiem, czy ta seria ma sens. W sumie trochę chciałbym, bo czasem kończą mi się pomysły i czasem nie ma po prostu dobrej pogody na to, żeby nagrywać w lokalach, kiedy mamy na to czas. No ale jeżeli macie też pomysły, jakie przepisy z shortsów, czy z TikToków, czy z instagramowych rolek chcielibyście, żebyśmy przetestowali, śmiało dajcie znać. Zwłaszcza, że mówię, często te przepisy są niedopracowane, napisane na kolanie, albo w ogóle nie ma przepisu, co jest najlepsze do odtwarzania. No dzisiejsze dwa były wyjątkowo proste, no ale to tak powiedzmy na początek. No i jeżeli odcinek Wam się podobał, to zapraszam do zostawienia suba, lajka, no i na odwiedzenie następnych odcinków. Do zobaczenia.